Qualcuno sarà anche capitato, però purtroppo sai che cos'è?
Nasz serial jest inspirowany rzeczywistością.
Che Gomorra si ispira alla realtà, la realtà è superiore a Gomorra.
Prawdziwy świat wykracza poza film. Obok znanych rodzin pojawiają się nowe twarze. Wyglądają na zwykłych nastolatków, ale to przywódcy gangów, chętni do objęcia sterów Camorry.
Panowie, to nie parking, pamiętajcie. No i się zaczęło.
Jesteś p***ą, kurwa! Weź telefon! Ojcze! Bo ci mówię zaraz! Nie krzycz. Mam ci Nie chcę ci bić. Dobra. Hej, hej! Hej, kurwa! Co robisz? A podszedłeś stary do niego tak jakbyś kurwa chciał go jebnąć. Odsuń się.
Nazywają ich baby bossami. Są tutaj? Może ich nie widać, ale są na pewno. I to nie tylko w tym rejonie.
A jakich używek ty próbowałeś?
Marihuana.
Młodociana mafia jest obecnie największym zagrożeniem. Po masowych aresztowaniach na początku XXI wieku sądzono, że mafia zniknie. Ale na scenie pojawiły się nowe postacie. Ojcem chrzestnym był wówczas Rocco Papalia, niezwykle brutalny i okrutny boss, znany z nocnych zamachów. Mordował każdego potencjalnego konkurenta do władzy.
Ty stara kurwo, zmarnowałeś mi 20 lat życia.
Organizacja ta kontroluje niemal cały import kokainy do Europy.
Koniec tego pierdolenia.
Bo mnie nie było.
Kiedy Sławek był?
Nie było mnie przy tym.
Kiedy?
Nie było mnie przy tym.
Kiedy był?
Domenico Agresta. Zdaniem policji i prokuratury jest on prawdopodobnie nowym liderem 'Ndranghety. Dyskoteki, siłownie i automaty do gry. Oto następca tronu. Domenico Agresta, ojciec chrzestny. Zupełnie inny od poprzedników. W przeciwieństwie do dawnych mafiozów nie ukrywa się. Wiedzie normalne życie. Unikają rozgłosu, by spokojnie trudnić się handlem kokainą.
Tengono tutti un profilo molto basso, anche perché l'attività principale che fanno è il traffico di cocaina.
Facebook i Instagram odgrywają kluczowe role. Dzięki nim mogą się pochwalić kryminalnym statusem, swoją wszechwładzą. Kiedy idą do dyskoteki, rezerwują stolik, zamawiają mnóstwo alkoholu i robią sobie zdjęcia. Do tych danych mają dostęp również konkurencyjne gangi i je wykorzystują. Dokonywałem wymuszeń, groziłem wszystkim. Pierwszy raz zostałem aresztowany na wyspie Ischia.
Pierwszy raz w życiu bałem się jak dziecko. Wiecie, co się stało?
Najpierw napiłbym się herbatki. Herbatki z cukrem, bez cytrynki.
Postanowiłem wejść na kolejny poziom handlu narkotykami i zająć się tym na o wiele większą skalę. W Vancouver zacząłem korzystać z sieci więziennych kontaktów.
Ona go zajebała między innymi.
Zajebała go? Tak ci powiedziała?
Z ręką na sercu.
Straciłem nad sobą kontrolę. Byłem uzależniony od pieniędzy i zabawowego stylu życia.
Вот тут. Так, сумку-то дайте вашу. С документами.
Wjeżdżam na beat, jak pod kosz LeBron. Chcesz podskoczyć mi? No na pewno.
Statystyki są jasne. Ponad 80% młodocianych przestępców dopuszcza się recydywy. W tej chwili Włochy nie mają pomysłu, jak zażegnać ten kryzys.